Rękami gojów. Ludzie mają pamięć dobrą, tylko krótką. Gdy dwa lata temu globalna sitwa syjonistyczna odpaliła aferę wirusa, kotara zasłaniająca realne procesy polityczne na świecie opadła i odsłoniła teatr marionetek zwanych rządami krajowymi. Zdumieni ludzie zauważyli, że rządy prawie wszystkich państw świata działają identycznie, wprowadzają jak na komendę te same ograniczenia, nakazy i zakazy, używają nawet identycznego języka i tym podobne. Trudno było nie zauważyć, że istnieje jakiś jeden ośrodek decyzyjny, który steruje rządami krajowymi, zaś te wykonują w podskokach wszelkie, nawet najbardziej absurdalne i ludobójcze decyzje. Po dwóch latach trwania sterowanego globalnie absurdu pod tytułem wirus, ta wiedza natychmiast wyparowała, gdy chazarskie media wyciszyły pandemię, a nagłośniły wojnę. Gdy wojska rosyjskie wtargnęły na teren Ukrainy, niezliczona ilość przeróżnych komentatorów zaczęła analizować konflikt w taki sposób, jakby rządy akurat Rosji i Ukrainy odzyskały pełną suwerenność decyzyjną, której w czasie pandemii jakoś nie miały. Ta polityczna ślepota owocuje niezliczoną ilością bzdurnych komentarzy, które ostatecznie ogłupiają gojów na całym świecie, nieświadomych tego, co się wokół nich wyprawia. A co się wyprawia? Trwa światowa wojna globalnej mafii syjonistycznej z resztą świata, której celem jest wymordowanie większości ludzi na całym świecie. Wojnę tę jej inicjatorzy prowadzą rękami gojów, wcześniej tych gojów ogłupiając propagandą, korumpując i doprowadzając ich kłamstwami i manipulacjami do stanu oszołomienia. W stanie psychicznego szaleństwa goje polecieli tłumnie do punktów szprycowania, gdzie zostali zatruci szprycami, zaś obecnie zostali napuszczeni na siebie, aby prowadzić wojnę na Ukrainie. Ta wojna to drugi etap depopulacji, czyli mordowania się ludzi pomiędzy sobą. Dlaczego na teatr działań wojennych wybrano Ukrainę? Z kilku powodów. Po pierwsze, zarówno ludność Ukrainy, jak i Rosji olała szpryce, a co za tym idzie, tą metodą nie da się ich wymordować. Ale jest i drugi powód, ważniejszy. Wojna na Ukrainie idealnie nadaje się na zaprowadzenie chaosu gospodarczego na całym świecie. Przypomnę, że Rosja i Ukraina są ważnymi dostawcami na rynki światowe różnych surowców, w tym nawozów sztucznych. Sankcje nakładane na Rosję oraz chaos na Ukrainie pozbawi światowe rolnictwo nawozów, co doprowadzi do spadku produkcji, drożyzny żywności i na końcu do głodu. Kilka dni temu z eksploatacji została wyłączona fabryka nawozów w Policach z powodu jakiejś tajemniczej awarii, a więc i w Polsce nie będzie nawozów. Wstrzymanie dostaw surowców z Rosji i Ukrainy do Europy i U S A spowoduje chaos w gospodarce światowej, czego finałem będą masowe rozruchy społeczne, krwawo tłumione, plądrowanie sklepów, a na końcu głód. Wojna na Ukrainie jest prowadzona w taki sposób, aby się nigdy nie zakończyła. Zauważmy, że z całego świata płyną dostawy broni do tego państwa, na co rząd rosyjski nie reaguje. Najpierw broń jest transportowana drogą lotniczą do Rzeszowa, zaś na Ukrainę trafia transportem samochodowym. Dlaczego Rosjanie nie ukrócą tego procederu? Wystarczyłoby zablokować wojskiem granicę z Polską. Dlaczego tego nie zrobią? Bo wojna musi trwać, im dłużej, tym lepiej, gdyż dłuższa wojna to więcej słowiańskich trupów, którzy uniknęli śmierci i pokaleczenia szczepionkami.
Tak się sprawy mają, jeśli przyjrzeć im się dokładniej, bez emocji. Na jesieni tego roku nastąpi eskalacja mordu szczepionkowego pod pretekstem następnej fali kowida. Przypomnę, że Unia Europejska zamówiła ogromną ilość szczepionek, po dziesięć na jednego Europejczyka. Niezliczona ilość powikłań poszczepionych zostanie okrzyknięta przez chazarskie media jako nowa epidemia i zabawa rozpocznie się od początku. Nie są wykluczone nowe wojny, w tym na, na terytorium Polski z Białorusią, na przykład na Tajwanie, co masową depopulację gojów ich własnymi rękami przyspieszy. Depopulacja idzie pełną parą, realizowana precyzyjnie rękami samych gojów, sterowanych z ukrycia przez globalnych chazarów, czego ci ostatni nie są w stanie zauważyć, doprowadzenie propagandą mediów do stanu krańcowego szaleństwa.